O, mamy trochę pieniędzy w skarbcu, możemy wydać się na coś. Na przykład na wojsko, na przeszkolenie wojska. Tutaj będziemy mieli powoli armię przeszkoloną do końca. Tutaj oblegają, niech oblegają. Doskonała droga blokowana. Karako coś zbudujemy, może niekoniecznie. Ale twierdz zabójców. Nie wiem co, zresztą to się buduje. To zostawimy. Niech się rozwija. To dobra, przeszkolmy jednostki. No i w sumie tyle. Nic więcej na chwilę obecną zrobić nie możemy. Tutaj idą
Hashut shall enslave their souls for eternity!
krasnoludy chaosu. Właśnie, to może zamiast tych przeszkalać, tych sobie odpuścimy chwilowo. Będziemy tutaj się umacniać. Przede wszystkim te mniejsze oddziały. Co prawda to jest zaraz cały czas, wiem o tym. Ale muszę jednak mieć przeszkolone wojska. Bo ja się nie powstrzymam krasnoludów chaosu. Zwłaszcza, że podejrzewam, że oni ruszą bardziej w tą stronę na Karak, a Karasa Karak niż na Karak 8 szczytów.
They shall feel the breath of Hashut!
Nie wiem, tak mi się wydaje, że tak uczynią. O. Nowy herszt. Wódz orków, herszt nocnych goblinów.
The Gobbo's, he's getting me.
Jakby obaj poszli na twierdzę zabójców, to ja bym z przyjemnością ich pozabijał. Zabójcy trolli by sobie poszaleli. <laughs> Troszkę. Ach. Dobra, kończmy turę. Dochody nam spadły. Gdzie te krasnoludy chaosu zniknęły? Dobra, dowiemy się zaraz. Najpierw musimy tych zabić. O, łucznicy księstw granicznych. Dużo strzelców mają. No i co im strzelcy, jak oni tych strzelców najczęściej wysyłają do walki wręcz. I tak to się kończy. Dobra. Save.
8. No i jedziemy.
Let's chop some legs!
Mam nadzieję, że tym razem będę miał okazję rozstawić wojska przed atakiem. Ostatnio nie miałem takiej okazji. No i znowu rozpoczęcie walki. Dobra, no to jedziemy. Pauza i myślimy, jak się rozstawić. Nie wiem, czemu tam się rozstawiałem, a nie tutaj, przy bramie. No ale niech im będzie. To tak. Jeden oddział tu. Drugi oddział tutaj. Wy tutaj. Gdzie mam strzelców? Tutaj są, jak miło. To oni gdzieś tu. Tutaj. Więc ci trochę dalej. Król tutaj. Oczywiście wy wszyscy biegiem. Jeden generał tu mają znowu wieżę i drabinę. Zgadza się. No to może trochę na odwrót tym razem, że... Chwila, gdzie mam ten oddział toporników? Tu. No to wy tutaj. Wy zaś tutaj gdzieś. Ok, no i strzelcy niech tutaj gdzieś przybiegną. No i co jeszcze? Wy się ruszcie. O, jeszcze o nich zapomniałem. No to oni może gdzieś tutaj. Tylko strzelajcie na rozkaz tylko. Aj, i ten oddział miał być tu. Dobra, przyspieszmy. Nie zdążą się rozstawić, dobra. Powoli. Wy na razie nie strzelać. Wy atakować. Wy atakować. Wy tu. Wy się tu rozmieścić.
Do tyłu. Do tyłu też trochę. Tak was poproszę. Cofnąć się, wpuścić ich, wpuścić. Strzelać. Bez rozkazu. Strzelać. Będzie się atakować? Atak.
We fear nothing. Time to start blasting.
Atakować. Jest, w końcu. Cholera, padamy. Wy tu się bronić. Ten oddział tu przybiegnie i zejdzie z tej strony na murach. Znaczy z murów. Wy się tu bronić. O, dobra, oni ich masakrują już. Muszę się rozstawić ponownie.
Fair enough. Would you like to get a drink with me? Very well. What's your next suggestion? Well, at least you had the decency to tell us.
<laughs> Nie no, górnicy są zajebiści.
We'll protect you, my lord.
Strzelać im w plecy.
Kill whatever you wish. Interested in a fight. Let's blast them.
Tutaj robnąć jeszcze. Parę bombek.
Time to start blasting.
Co wy robicie? Gdzie wy?
That's almost what I had in mind. Time to start blasting.
Dobra, koniec. Koniec.
Very well.
Zaraz będę po swoich strzelać. Ten oddział się wycofa. Ten niech zejdzie z murów.
Well, at least you had the decency to tell us.
Ta robota załatwiona.
They won't even see us coming.
O, idą kolejni, ale tam takie płotki jakieś.
Very well. What's your next suggestion? Fair enough. Would you like to get a drink with me? We'll protect you, my lord.
I bitwa wygrana.
I'll shoot him down.
Rozstawi się tutaj wy.
Fair enough. Would you like to get a drink with me? What's your next
No i... Cholera, wy zejść na dół.
Suggestion? Fair enough. Would you like to get a drink? Fair enough. Would you like to get a drink with me? We'll protect you, my lord. Well, at least you had the decency to tell us. Very well. What's your next suggestion? Well, at least you had the decency to tell us. Would you like to get a drink with me? We'll protect you, my lord. I'll kill whatever you wish, yes, lord. That's almost what I had. Shoot him down. That's all I had.
Dobra, przyspieszymy to.
We'll protect you, my lord.
O, wy przejdźcie gdzieś tu. Tutaj możemy tych rzucić do pomocy. Przepchnijcie się trochę. Walczcie, wy im w plecy strzelajcie. No i co, to koniec powinien być. No i jeszcze idzie jakiś oddział jeden. Postrzelajcie tych. Koniec bitwy. 76, oni 1000. Niech będzie. Straciłem jeden oddział dosyć bardzo. Ale tam trudno.
Dear God, anything!
Strać.
No mercy for the Oathbreaker!
Zniszczymy księstwo graniczne. O kurwa. Okej.
The big green is gonna explode!
Hersz nocnych goblinów. Ugrok, inżynier. Jak powiesz, że masz nocne hobgobliny. Okej. Będzie ciekawie. Dwie armie nocnych goblinów.
Now you understand the power of the war.
No dobra, przynajmniej siły mam dosyć pokaźne. Niemniej nie mam dosyć przetrzebione też zarazą. Ten oddział muszę uzupełnić jeszcze. A i też jedną krasnoludę chaosu. Tak jakby było mało mi problemów.
Tych, czy raczej idziemy w ilość. 9, 10, 10, 9. To są bardziej obronne jednostki. A, no to cóż, tych. Chwila, bo oni mają jeszcze pociski, to są kusznicy, nie zauważyłem wcześniej. 7 w porównaniu do zwykłych kuszników. 7. Dobra, dwa takie oddziały mogą się przydać. No i będziemy się tym bronić. Trzy armii będziemy musieli odeprzeć. Przynajmniej. Będzie bolało. Będzie bolało. Tych tutaj przeszkolimy, tych. Dobra. Tutaj też idą. Niech se idą. <laughs> Może zaatakuję w końcu, to tutaj będę mógł ich pobić. Dochody leżą. Jakie dowodzenie ma ten król nasz? 6 młotów. <laughs> No dobra. Save. O, dobra, ale zrekrutowały się te oddziały.
My axe will draw blood this day!
Bo one się rekrutują z kliknięciem końca tury. Nie po przeleceniu całej tury, tylko kiedy kliknę koniec tury. Co jest dobrą opcją. I atakują dwie armie.
Come on, what are you waiting for?
Naraz. Czeka nas wielka bitwa. A, ci uznali, że chyba sprawa załatwiona i postanowili się wycofać. Ta. Tak pewnie podeszli pod góry, zobaczyli, a kurde, dwie armie goblinów nocnych. No to panowie, robota skończona, chodźmy do domu. Tak. Coś w tym stylu było właśnie. Chociaż ja na ich miejscu bym się po prostu rzucił na nocne gobliny, że im zabierają łupy, czy coś takiego.
Ogólnie nie wiem, czy Krasnoludy Chaosu współpracowali cokolwiek z goblinami. Raczej nie, oni współpracowali właśnie z Khornem. Przede wszystkim. A, i tu już mamy bitwę. Nie no, spoko, tak szybko. Ale chwila, czemu mam tu bitwę? I to tak od razu, w tej turze. O co chodzi? Gro! <laughs> Dobra, macie liche jednostki. Bardzo liche. Ej, przecież to pójdzie w rozsypkę, zanim podejdzie. Szamani. Są czarodzieje. Dobra, rozstrzelamy ich zanim podejdą. Przynajmniej spróbujemy. <laughs> Ale kurczę, przecież to jest śmieszna armia. Dobra, to w miarę trzyma się. No i może ci. Tutaj armia podobna. <laughs> Dobra, czy będziemy musieli załatwić dwa oddziały magów, szamanów? Okej. <laughs> No to co, jedziemy. <laughs> Naprzód, krasnoludy. <laughs>